Witam Was, z tej strony Kamilos cztery cztery sześć w audiologu poświęconym pewnej nowości na moim kanale, a zarazem pewnemu wielkiemu wydarzeniu, jakie już dosłownie wystarczy tylko kilka dni. Mowa tutaj oczywiście o Euro dwa tysiące szesnaście. A cóż to za nowość? Otóż, e, będę uczestniczył w pewnej zabawie, która będzie polegała na tym, aby wytypować wyniki danych meczów podczas właśnie tego Euro dwa tysiące szesnaście. E, no cóż, wprawdzie pasjonatem piłki nożnej nie jestem, ale nie mogę powiedzieć, że jestem całkowitym ignorantem, no bo jednak gdybym był, to nie byłbym w stanie nawet wymienić, nie wiem, przynajmniej trzech, e, najbardziej znanych piłkarzy na tym całym świecie, <laughs> albo przy-, nawet przynajmniej jakichś znanych klubów, dlatego tak jakąś taką wiedzę mam, ale jak już przypominam, e, nie jestem żadnym pasjonatem piłki nożnej, jakoś, e, piłka nożna nigdy nie była w kręgu moich zainteresowań. Jednak mimo wszystko zawsze lubiłem, jak nasi biało-czerwoni grali, albo przynajmniej jakieś, e, znane nam wszystkim na całym świecie kluby piłkarskie. E, wobec tego właśnie będę uczestniczył w takiej zabawie, w której to będę typował każdy mecz, e, zna-, znaczy typował wynik każdego meczu, jaki się odbędzie podczas tego Euro dwa tysiące szesnaście, czyli od dziesiątego czerwca do, e, dziesiątego lipca, czyli od, dosłownie od samych eliminacji do, e, finału. No i wówczas będę właśnie po-, ym, przesyłał film, w którym, y, podam wyniki, moje wyniki, y, danych meczy. Na przykład, nie wiem, jak będzie Polska-Irlandia, wówczas podam, jaki będzie według mnie wynik, czyli na przykład, nie wiem, jak ja mogę powiedzieć, że będzie dwa jeden, no to ja teraz tylko spekuluję. Y, dwa jeden, y, dla Polski na przykład, y, a na przykład dla takich, nie wiem, Niemie-, Niemcy, Ukraina, no to nie wiem, no uznajmy, że będzie na przykład trzy jeden, o, c-, dla Niemiec. No to tylko daję taki przykład, ale o co chodzi w tej zabawie? Oprócz samego typowania wyników, y, pomiędzy obydwoma drużynami, jakie ze sobą będą rywalizowały w danym meczu, y, będę właśnie podawał ten dokładny wynik oraz, y, co za tym idzie, w tej zabawie będzie polegało na tym, aby zdobyć jak najwięcej punktów. Jeżeli wytypuję dany wynik, jeżeli on się faktycznie sprawdzi, no to właśnie dajmy ten przykład tam, że Ukraina, e, Polska, no to tam dajmy to jeden dwa. Jeżeli faktycznie będzie, że Polska wygra oraz że faktycznie będzie wynik ten dwa jeden, otrzymam pięć punktów. Jeżeli, y, uda mi się tylko wytypować stronę, jaka wygrała, no to uznajmy właśnie, że tą Polskę, ale wynik był zdecydowanie inny, otrzymuję wtedy jeden punkt. No, no i jeżeli będzie inny zdecydowanie typ, czyli na przykład, nie wiem, będzie doprowadzi tylko do remisu albo będzie zupełnie przegrana, no to zero punktów. Osobiście preferowałbym, aby, e, wygrana, e, skutkowała tym, że się dos-, że dostajemy trzy punkty, a nie pięć, bo uważam jednak, że pięć to i tak jest zdecydowanie dużo, ale nie będę się kłócił tutaj z, e, z pomysłodawcą tej zabawy. I teraz tak, e, oprócz mnie będzie występowało też trzy inne osoby, no i oczywiście też i sam pomysłodawca, a tym pomysłodawcą jest Glazio. I tak, e, tak się nazywa na YouTube. Jest takim mniejszym youtuberem i w zasadzie jest znany z tego, że E, recenzuje on e, odcinki z niektórych bajek, na przykład z Dragon Balla, więc niektóre osoby, które właśnie są zainteresowane Dragon Ballem, mogą go znać właśnie z tej kategorii. Ale wracając, yy, tym samym was yy, właśnie chcę o tym powiadomić, że będę, yy, będę właśnie w czymś takim uczestniczył i dlatego właśnie przez ten okres Euro dwa tysiące szesnaście będę przesyłał filmy, w którym będę właśnie typował swoje wyniki. To są moje jedynie, jedynie subiektywne, yy, subiektywna opinia yy, wobec danych meczy, dlatego prosiłbym, żebyście się nie zdziwili, jeżeli na przykład, nie wiem, pomiędzy, nie wiem, Węgrami a Turcją postawię na przykład, że nie wiem, że to Węgry mogą zremisować z Turcją, bo tak naprawdę, jak mówię, jestem, nie jestem całkowitym ignorantem, jednak pasjonatem piłki nożnej nie jestem, więc możliwe, że będę typowo naprawdę absurdalne wyniki, ale no wszystko jest niestety możliwe na tym świecie, dlatego Yy, dlatego wszystko się może zdarzyć i tak, yy, i to od razu też zapowiadam, że możliwe, że następnego dnia bądź za dwa dni, yy, właśnie przed dziesiątego czerwca, prześlę film, w którym wytypuję wyniki meczów dla, yy, dla danych meczów, które się będą odbywać od dziesiątego czerwca do piętnastego. Oczywiście yy, te osoby, jakie będą zainteresowane również tą zabawą, to właśnie ja również zachęcam do zabawy, im więcej, tym weselej. Właśnie jak mówię, obecnie oprócz mnie oraz pomysłodawcy są trzy osoby, no czyli razem nas jest nas piątka. Jakby do nas jeszcze doszedł jakiś większy youtuber, no to byłoby naprawdę przyjemnie. Ale jak mówię, my wszyscy uczestniczymy tylko, tylko, tylko dla zabawy tak naprawdę, więc nie, nie przejmujmy się, że jak jakieś, nie wiem, yy, nie wiem, zajęliśmy drugie miejsce, już będziemy yy, masakrycznie w ogóle dziwnie nastawieni w ogóle. Ale dobra, yy, oprócz jeszcze tego, że <clears throat> oprócz jeszcze występowania w tej zabawie, oprócz tych zdobywania tych punktów, to właśnie pomysłodawca, czyli właśnie tutaj ten Glazio, będzie tworzył, a może już stworzył, wiem, że będzie, nie wiem aktualnie czy już stworzył, ale będzie tworzył tabelę, w której właśnie wypisze nasze pseudonimy internetowe. No chyba że będzie ktoś chciał się zgłosić po imieniu i nazwisku, no to już proszę bardzo, ale wypisze właśnie nasze pseudonimy, będzie zapisywał wyniki, nasze wyniki oczywiście dla danych meczów, no i właśnie będzie przyznawał te punkty, no i po podsumowaniu no to wytypuje zwycięzcę. Yy, oczywiście to, jak mówię, to jest tylko w celach zabawy, to nie są jakieś, nie wiem, jakiś jakby taki turniej, w którym zdobędzie jakąś nagrodę, no przynajmniej mnie nie, nie jest to nic wiadome, chociaż on też w samym swoim filmie zapowiadającym właśnie tą zabawę yy, nic o tym, nic o czymś takim nie wspomina. Więc jak mówię, jeżeli chcecie się, jeżeli chcecie w czymś takim wystąpić, wystarczy, że do niego napiszecie właśnie na YouTube, albo pod komentarzem pod jego filmem, albo w prywatnej wiadomości. Oczywiście linki zarówno do jego filmu zapowiadającego oraz do jego kanału znajdziecie w opisie oraz tutaj gdzieś w anotacji. I tym samym, jak mówię, przez ten okres właśnie Euro dwa tysiące szesnaście będę przesyłał filmy, w którym będę wytypował właśnie moje wyniki, subiektywne oczywiście, subiektywna to będzie jedynie opinia tych typowanych wyników danych meczy.
No i myśl, wydaje mi się, że to Euro może być faktycznie bardzo emocjonujące. No kto wie, może nasza polska kadra y, będzie miała przynajmniej to w jakieś wyższe miejsca, kto wie, może nawet do samego półfinału dojdziemy, no byłoby naprawdę przyjemnie, no ale czy faktycznie tak będzie, no to zobaczymy. E, Cóż, chyba wszystko powiedziałem, więc podsumowując, jeżeli chcecie wystąpić w tej zabawie, y, właśnie zgłoście się do mm, właśnie tego użytkownika, czyli Glazia, <laughs> pomysłodawcy. Mam nadzieję, że w ogóle, że dobrze czytam ten pseudonim. Albo pod komentarzem pod jego filmem zapowiadającym tą, tę zabawę, albo prywatnej wiadomości. No oczywiście no, musicie również mieć właśnie na uwadze, że jeżeli uczestnic-, będziecie uczestniczyć w tej zabawie, no to musicie właśnie wziąć odpowiedzialność, że rzeczywiście będziecie, że będziecie się z niej wywiązywać. Pod względem takim, jakim będziecie chcieli właśnie typować te swoje wyniki, to jest różnie. Możecie robić, że w jednym materiale będziecie mówić tylko o jednym meczu, albo możecie zrobić materiał, w którym wytypujecie tylko kilka meczy, a możecie nawet zrobić materiał, w którym będziecie typować, wytypujecie wszystkie wyniki wszystkich meczy do tego, do już tam, do tej strefy już ćwierćfinałowej. Ja akurat na, na, na sam początek postanowiłem od dziesiątego do piętnastego, no i potem już od szesnastego już chyba do samego końca. No to wolałem zrobić właśnie w taki sposób, że później może w razie czego tam coś pozmieniać. Więc dobra, już tak względem podsumowania, jeżeli coś chcecie, jeżeli chcecie wystąpić w tej zabawie, piszcie do Glazia. No i ja właśnie przez ten okres Euro dwa tysiące szesnaście będę przesyłał mm, filmy właśnie związane z typowaniem wyników meczy. No i wydaje mi się, że na pewno będzie bardzo emocjonująco. Jeżeli macie i oczywiście będziecie mogli też w moich materiałach pisać, e, jakie są może wasze opinie, e, czy dobrze tutaj postawiłem, może źle. Ale też jak właśnie jak mówię, ja pasjonatem piłki nożnej nie jestem, jednak całkowitym ignorantem nie, ale mimo wszystko naprawdę moje, e, moje zdanie może być dla was kuriozalne. Oczywiście tylko tak przestrzegam. No tak więc cóż, chyba już wszystko powiedziałem, no i do zobaczenia do Euro dwa tysiące szesnaście, które się odbędzie we Francji od dziesiątego czerwca. Więc do zobaczenia.